Hej, siemanko mordeczki, witam was bardzo serdecznie z tej strony Major Husajn. Po długich zastan- po długim zastanowieniu się, po, po debatach ze znajomymi, po długich przemyśleniach, po rozpisywaniu się z różnych specyfikacji, cenowo, jak to wyglądało, w końcu wybrałem, e, który sprzęt, jaka platforma wprowadzi mnie w, w, w nową generację, że tak powiem. E, <clears throat> Wszystko tak naprawdę przyczyniło się po, po zobaczeniu przeze mnie, jak wygląda Wiedźmin trzy, którego uwielbiam. E, <clears throat> I gdy sobie spisałem, jakie części potrzebuję na nowy komputer, by, mm, by odpalił mi w ogóle Wiedźmin, żeby dobrze chodził, najlepiej w ultra, e, albo chociaż w, na wysokich, no to to jest koszt około trzech tysięcy, już tam e, usunąłem z, z, z tej, z tej specyfikacji dysk i RAM i napęd, bo to akurat mam, więc y, tego nie musiałem kupować, ale to jest koszt około trzech tysięcy. E, A gdy zobaczyłem, że są już takie pakiety PlayStation cztery plus Wiedźmin trzy za około tysiąc sześćset, myślę, że to jeszcze trochę spadnie z ceny, e, więc wybrałem jednak P S cztery. Dlaczego? Ponieważ mam aktualnie PlayStation trzy, na którym gra mi się świetnie. Jeżeli chodzi o P C-ta, to jeżeli gram już w coś na P C-cie, to też używam pada. W strzelanek, w strzelanki nie gram teraz już na P C-cie, ponieważ mam od tego pada na PlayStation trzy i gram na PlayStation trzy głównie. Lepiej mi się gra na padzie po prostu. Mhm. Co tu powiedzieć? Powiem jeszcze tyle, że bardziej mi się opłaca, już tak naprawdę wolę wydać te trochę złotych więcej na grę na P S trzy, ponieważ nie będę miał na pewno takiej sytuacji, żeby, żebym się bał, że coś mi nie pójdzie na pececie. Bo wiadomo, jeżeli mamy jakieś starsze części, to boimy się, że gra nam nie pójdzie. Oczywiście można sobie sprawdzić specyfikację, wiadomo, chociaż czasem to jest, wiecie, wiecie jak było z Ghostem. Niby części dobre, tak jak ja miałem na przykład, powinno mi pójść na średnich, bo miałem ciut lepsze niż minimalne, ale mi nie poszło.
A na PlayStation trzy, ogólnie na konsolę nie ma czegoś takiego, że gra ci nie pójdzie. Oczywiście mogą być jakieś problemy, bo tak teraz robią gry, ale wiadomo, że jeżeli jest logo na pudełku z grą, że, że na tą konsolę jest gra, to wiemy, że to nam odpali. A na P C wiadomo jest różnie. I właśnie wybrałem PlayStation cztery, ponieważ jest coś takiego jak ekskluzywy, które nie ma na, których nie ma na inną platformę. Wydaje mi się, że PlayStation robi więcej tych ekskluzywów niż na przykład na Xboxa, więc jest możliwość, że więcej tytułów wyjdzie na PlayStation. Aczkolwiek teraz parę dobrych tytułów ekskluzywnych wyszło na PlayStation cztery i które chętnie bym zagrał. Istnieje jeszcze taka możliwość, że na przykład gra, w którą bym chciał zagrać, wyjdzie na przykład tylko na peceta albo na peceta Xboxa, bo widziałem, często jest, często są takie problemy, że na przykład na PlayStation gra nie wychodzi. Aczkolwiek jak patrzyłem, to są takie gry, które na mojej specyfikacji pecetowej te gry pójdą. E, aczkolwiek, znaczy, tak jak na przykład Van Helsing, pierwszą część sobie kupiłem, to spokojnie na tej specyfikacji mi pójdzie. E, <clears throat> nie patrzyłem tych nowych, bo wyszły jeszcze dwie części. Nawet dziś, dzisiaj się dopiero dowiedziałem, że wyszły jeszcze dwie części Van Helsinga, e, tego hack and slasha, którego chciałbym ograć. Mm, mam właśnie pierwszą część i dowiedziałem się, że ona wyszła na peceta i na Xboxa. I teraz one wychodzą, te dwie kolejne części wyszły na peceta i na Xboxa One. No i oczywiście na PlayStation cztery czy tam trzy nie wyszło to, a szkoda. Tak więc, jeżeli nawet jakaś gra nie wyjdzie na PlayStation trzy, no już nie mówię, że wyjdzie tylko na Xboxa, ale jeżeli wyjdzie na Xboxa i na peceta, to prawdopodobnie pójdzie mi na pececie. Oczywiście nie wiem, co będzie za, za rok, za dwa, ale na dzisiejsze czasy, na dzisiejszy rok stwierdzam, że poszłoby mi. <laughs> Poszłoby mi. E, poszłyby mi te gry. Tak więc patrzyłem, co uciągnie ta moja karta. Więc patrzyłem, że nawet Assassin's Creed Rogue do Rogue'a pójdzie. Myślę, że cał, cał, wszystkie gry do tamtego roku, dwa tysiące czternastego, myślę, że mi pójdą na pececie. No nie mówię o Unity. Unity nie sprawdzałem, nie wiem, jak mi pójdzie na karcie. <clears throat> Myślę, że nie pójdzie, chociaż może na jakichś minimalnych.
E, strasznie gorąco jest. O, pocę się. Ja nie mogę wiatraka odpalić, bo będzie szumić. E, tak więc, no, znacie, znacie moje zdanie, e, wiecie, co ja wybrałem. Kiedy będę miał P S cztery? Nie wiem, może po wakacjach się jakoś pozbieramy. Teraz mam strasznie dużo wydatków związanych z samochodem, ponieważ zakupiłem wreszcie sobie samochód. <clears throat> A to jest, jak wiecie, może skarbonka bez dna. Jeszcze jako, że mam krótko prawo jazdy, to mi dopieprzyli jakieś takie dziwne sumy w ubezpieczeniach. Więc no można się zarąbać. E, więc no jak będę miał już jakąś gotówkę, to te tysiąc sześćset sobie wydam na PlayStation i wejdziemy w nową generację, będziemy nowe gry przechodzić, jakieś recenzje oczywiście z nowych gierek, jakieś meczyki. Myślę, że jeżeli chodzi o Call of Duty, jeżeli jakieś strzelanki chodzi, to na pewno będzie Hardline. A z Call of Duty no to oczywiście Advanced Warfare. Podoba mi się, nie powiem. Niektórzy mówią, że to syf. Ja widziałem go, oczywiście też nie będę się tak wypowiadał, bo w niego nie grałem, ale podoba mi się. Chętnie sobie w niego zagram, ponieważ yy, każde Call of Duty, jakie, jakie wychodziły, podobały mi się. Może po prostu ze względu na miłość do serii. Nie powiem, że nie, bo uwielbiam Call of Duty. Eee, nawet Ghost mi się podobał. Tak jest, tak jak słyszeliście z moich materiałów z multiplayer, że gra mi się podobała, chociaż na P C miałem ciężkie czasy, gdy miałem na Ghosta na P C ta tylko, ponieważ no niestety to chodziło chujowo, że tak powiem, ale gdy miałem już na P S trzy, grafika była chujowa. Tak więc możecie sobie zobaczyć, mam parę materiałów z Ghosta, ale grało mi się w niego przyjemnie, do, te, do tego odblokowałem sobie te porty <clears throat> tam któregoś dnia e, i połączenie było lepsze, nie miałem takich lagów, nie było, nie było lag switch, nie lag switch, jak to się, lag compensation i lepiej się zabijało ludzi. Tak więc na pewno nowe gry przy, przyjdą na P S cztery. Nowy Call of Duty teraz będzie zaraz, zaraz to może nie, w listopadzie. Na pewno też będzie ciekawe, fajne, Black Ops trzy. Zobaczymy, co Treyarch nam upichci. No, powiem wam, że szkoda, że nie zdecydowali się jednak na, na World at War dwa, bo na pewno ludzie by wszyscy kupili w ciemno. Zakładam, zakładam to, ponieważ jak słyszę, jak ludzie się wypowiadają, że wszyscy chcieliby zobaczyć Call of Duty z realiów drugiej wojny światowej, tak jak ostatnio właśnie mówiłem w materiale E, o World at War, że uwielbiam tą mm, drugą wojnę światową i większość myślę, że też popiera moje zdanie i chciałoby to zobaczyć, a niektórzy, a teraz właśnie nie wiadomo czemu wszyscy się jakoś odsunęli od tej drugiej wojny światowej i tylko nową cisną. <clears throat> I przyszłość, przyszłość, niedługo kurwa w ogóle będzie trzy tysiące, trzy tysięczny rok e, i walki w, tylko w kosmosie. Będzie kurwa Star Wars, a nie Call of Duty. No ale co na to poradzić? No nic nie możemy na to poradzić. Musimy czekać mm, w nadziei, że kiedyś coś się pojawi. Eee, nadzieja umiera ostatnia, jak to się mówi. No zobaczymy, jak to będzie. Trzeba poczekać, zobaczymy. Ja tak jak mówię, wybieram P S trzy. Eee, I to by było chyba na tyle. Powie-, powiedziałem swoje zdanie, powiedziałem parę rzeczy. Tak więc to było na tyle, ponieważ już jest u mnie strasznie gorąco. Muszę trochę wiatrak przy-, włączyć sobie wiatrak, bo strasznie się pocę. Dobrze, że tego nie widać za bardzo. Dobra, trzymajcie się. Na razie, cześć.